Kiedy my naruszamy prawa rodowe, czyli kiedy nie jesteśmy w swoim miejscu? Pierwsza taka rzecz to jest to, że kiedy nosimy nieświadome rany i urazy do rodziców, do innych starszych w rodzie. To są takie zapiekłe urazy, które po prostu pielęgnujemy. Niektórzy mają w tym upodobanie, żeby to pielęgnować. Dlaczego? Dlatego, że spotkanie się z nimi jest przełomowe, uwalniające, ale też może być trudne i może jakiś czas trwać to spotkanie. W związku z tym czasami chcemy tego uniknąć i łapiemy się czasami na takie, wiecie, obietnice, że tu sobie poafirmujemy i coś tam sobie przyciągniemy i będzie nasze życie już takie fajne, idealne i proste. Okej, jakiś czas tak będzie, bo prawo przyciągania działa, jakby praca na poziomie mentalnym, ona przyniesie efekty, dlatego ludzie mają efekty, pracując z afirmacjami, z NLP i tak dalej, i tak dalej. Natomiast są to efekty nietrwałe, są to efekty na zupełnie innym poziomie niż my tutaj pracujemy na przykład na tym warsztacie. No bo co, jeżeli by to miało być wszystko afirmacjami załatwione, no to by w ogóle nie było, ja bym Wam przesłała tylko afirmacje, powtarzajcie sobie po ileś tam godzin dziennie i będzie wszystko ok. No ale rozumiemy w głębi duszy, że to nie o to tu chodzi, żebyśmy my tylko jak takie roboty powtarzali. Nie jesteśmy sztuczną inteligencją, która ma się czegoś nauczyć. My mamy głębsze pokłady w sobie i głębsze jakby zadania nasza dusza ma i chce zrozumieć pewne rzeczy i chce przetransformować. Prawa rodowe naruszamy również szczególnie mocno, kiedy my pouczamy naszych rodziców, czy tam starszych w naszym rodzie, kiedy my mówimy im, jak mają żyć, kiedy my ich osądzamy i to jest czasami na bardzo nieświadomym poziomie. Czyli my już na zewnątrz możemy się przejawiać jako takie osoby, które no jakby nie osądzają, tak, nie mówią, nie odzywają się w jakichś tam aspektach, o których czasem przecież wiemy, tak, że rodzice powinni tam zdrowiej się odżywiać, czy powinni, nie wiem, już nie chodzić do tego kościoła, no mamy różne swoje, tak? Jeżeli my wybraliśmy inną ścieżkę, kościół to jest zło i tam podłączają do czakr coś tam, coś tam, wysysają energię, no to tak bardzo chcemy dobrze dla nich i możemy im tam światłość jakby objawiać, ale to jest cały czas pouczanie, to jest z naszej jakby wieżyczki, my to z naszej wieżyczki wszystko im mówimy. Tak, tutaj z takim megafonem często. <laughs> I to jest bycie nie na swoim miejscu. Nawet jeżeli mamy rację, chociaż tak naprawdę, czy można powiedzieć tak na 100%, że my w czymś mamy rację? No, jak tak powiemy, to zapewne za chwilkę przyjdzie jakiś sprawdzian, który nam pokaże, może nie do końca. <laughs> To nie jest takie do końca bezpieczne tak mówić, jak to wszystko już jest na pewno. Natomiast no, ważne bardzo jest, żeby przestać to robić również na takim wewnętrznym planie i to jest praca na lata. Bo kiedy my wewnętrznie osądzamy i się tak, ktoś nam na przykład rodzice coś tam nam mówią, czy coś widzimy, że oni no, na przykład czy sobie szkodzą, czy innym szkodzą, to oczywiście możemy powiedzieć, co my w związku z tym czujemy i należy to robić i stawiać granice. To nie jest o tym, żeby być łagodnym jak baranek, zamknąć i się tutaj w kąciku schować i I to ja będę taka młodsza i taka cicha. I postawa ucznia i bycie młodszym to jest postawa niebierna. To jest jak najbardziej postawa aktywna, tylko zdrowa postawa aktywna. Naruszamy prawa rodowe też wtedy, kiedy my nie mówimy o swoich odczuciach i nie stawiamy zdrowych granic, czyli my przyjmujemy coś takiego, że oni powinni wiedzieć, co oni na przykład nam robią, kiedy mówią tak i tak, kiedy się zachowują tak i tak, czyli to jest znowu z kontroli. Oni powinni wiedzieć. Ja od nich wymagam, żeby oni wiedzieli. No i też kiedy nie potrafimy przyjąć od starszych, tu wszystkie historie pod tytułem, kiedy nam rodzice chcą dać albo jakieś pieniądze, albo tam babcia nam daje jakieś tam jedzonko, albo coś i my nie, nie trzeba babciu, mamo nie, przecież ty nie masz, tato nie, bo ty mniej, ja więcej zarabiam od ciebie, nie powinieneś, nie, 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 nic nie trzeba, nie, absolutnie, ja sobie dam radę. To nie jesteśmy w swoim miejscu w rodzie. Rodzice dają, dzieci biorą i tyle. Wziąć, podziękować i iść do swojego życia z tym. Nie wchodzić w ich zadania pod tytułem oni powinni nam nie dać, nie powinni nam dać, powinni nam dać, nie powinni tego nam dawać, a powinni nam to dawać. Oczywiście, jeżeli to jest coś, co jest niezgodne z naszymi wartościami zupełnie, na przykład dają nam uparcie udka kurczaka po obiedzie, jak my jesteśmy wegetarianami od 10 lat, to jest jasne, że to wkurza takie coś, ale to jest wtedy punkt wcześniejszy, mówienie o swoich odczuciach i jakby, ale z takiej pozycji najpierw dziękuję i doceniam waszą troskę.